Przychodzi moment, gdy przestajesz wierzyć w zwycięstwo. A wojownik, który przestaje wierzyć, już przegrał. Beznadzieja jest jak trucizna sącząca się do żył, odbierająca siłę i wolę walki. A jednak, nawet w najciemniejszym momencie, jest droga wyjścia. Strach to tylko cień, a cienie nie mogą ranić tych, którzy mają w sobie światło. Wojownik nie pyta, czy się boi. Wojownik pyta, co zrobi, pomimo strachu. Jeśli widzisz przed sobą mur, nie pytasz, czy jest nie do przejścia, szukasz sposobu, by go skruszyć. Twój umysł jest polem bitwy i to od ciebie zależy, kto na nim zwycięży. Naucz się kontrolować swój oddech, uspokoić serce, skupić się na tym, co tu i teraz. Nie pozwól, by umysł błądził po polu bitwy przyszłości, którego jeszcze nie ma. Przypomnij sobie, kim jesteś. Przypomnij sobie, że masz w sobie siłę, jaką mieli wielcy wojownicy przed tobą. Oddychaj. Podnieś głowę. Otwórz oczy pełne determinacji. Oblężenie trwało wystarczająco długo. To nie strach rządzi tobą, to ty jesteś jego panem. Stań twarzą w twarz ze swoim wrogiem, weź głęboki oddech i ruszaj do walki. Decyzja należy do ciebie. Antystrach, bo jesteś silniejszy, niż myślisz.